Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami dzisiaj serdecznie i oczywiście tradycjonalnie odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na drugi tydzień maja. Chcę powiedzieć, że w dalszym ciągu osoby, które będą subskrybowały mój kanał, z tych osób pod koniec miesiąca będę losować jedną osobę i ta osoba będzie miała ze mną sesję tarota za darmo. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi. Koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to możesz właśnie w tym tygodniu stracić głowę dla uczuć, dla miłości. Ktoś bardzo może Ciebie właśnie oczarować, więc trochę miej po prostu zdrowy rozsądek, żebyś nie popadł w sidła jakiejś takiej niekoniecznie może być dobrej miłości, dobremu uczuciu. Ale uważam, że ten czas będzie bardzo pozytywny pomimo wszystko i będziesz bardzo, bardzo szczęśliwy. Jeśli chodzi o zdrowie, to może coś się właśnie dziać. Możesz mieć problem jakiś, nie będzie to duży problem, być może lekkie przeziębienie, lekkie niedomaganie, ale to szybko wszystko minie. Jeśli pomimo wszystko by coś Ciebie martwiło, na pewno warto to skonsultować ze specjalistą. Jeśli chodzi o pracę, to wiele z Was zacznie coś nowego, jest jakiś nowy początek, po prostu jakąś pasję, na którą długo czekałeś, to coś możesz właśnie w tym tygodniu zacząć i będziesz bardzo, bardzo szczęśliwy. Jeśli chodzi o pieniądze, to dosyć stabilnie. No co ja widzę? Ten tydzień będzie poświęcony dla uczuć, dla miłości, będziesz żył dla miłości. No i przed Wami też jest początek jakichś wielkich uczuć, które w perspektywie może zakończyć się stałym związkiem. A kartą Tygodnia jest kapłan, więc na pewno będziesz miał wsparcie, pomoc i opiekę. No jest to bardzo, bardzo dobry tydzień, więc jeśli horoskop się podobał, to oczywiście proszę łapkę w górę. I teraz czytamy horoskop dla byka. Byk. Uczucia, zdrowie, praca, pieniądze. Jeśli chodzi o uczucia, to ten tydzień będzie bardzo taki dojrzały, będziesz poświęcony dla rodziny, będziesz, na pewno twoje uczucia będą bardzo dojrzałe i bardzo stabilne. Jeśli chodzi o zdrowie, mogą być jakieś niedomagania, będziesz się czymś martwił, ale to nie martw się na zapas. Co jeszcze widzę? Niektórzy, którzy mieli jakieś problemy zdrowotne, to te wszystkie problemy zdrowotne dla niektórych właśnie byków zakończą się, wyjdziesz ze swoich właśnie problemów zdrowotnych. Jeśli chodzi o finanse i pracę, jest to bardzo dobry tydzień, nowy początek, coś bardzo pozytywnego, praca, która będzie przynosiła duże zyski. Jest to dosyć pozytywny tydzień i kartą tygodnia jest dziesiątka buław, więc dużo pracy. W perspektywie ta praca i ten wysiłek przyniesie bardzo duży zysk, więc mój kochany byku, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście łapka w górę i czytamy teraz horoskop dla panny. Panna. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno w tym tygodniu zajdą bardzo pozytywne zmiany, spełnią się Twoje marzenia co do uczuć, by widocznie osiągniesz to, co właśnie chcesz. Jeśli chodzi o zdrowie, to wszystko zależy od Ciebie. Jeśli nie będziesz bagatelizować, będziesz dbać o siebie, to wszystko dobrze się poukłada i zakończy, jeśli będą jakieś problemy. Jeśli chodzi o pracę, no będziesz uwikłany w jakieś swoje obowiązki, będziesz się musiał poświęcić, chociaż nie do końca możesz lubić coś, co robisz, coś, co wykonujesz, jakiś zawód, ale no niestety trzeba pracować, żeby były pieniążki na życie. No tydzień jest bardzo pozytywny, będziesz miał dużo możliwości, dużo szans.
i jakieś sprawy wszystkie pójdą właśnie w bardzo dobrym kierunku. A kartą tygodnia jest dziewiątka denarów. No to czekają Ciebie jakieś zyski, przychód pieniędzy, stabilizacja finansowa. No ten tydzień to jest pod znakiem takich zmian i to bardzo, bardzo pozytywnych dla panny. Więc moja kochana panno, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście łapkę do góry. Żywioł powietrza, wodnik, uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wasz związek będzie coś przerabiał, będą jakieś chore takie sytuacje, ale w perspektywie wszystko się wyjaśni, wszystko się poukłada i wszystko się uzdrowi. Jeśli chodzi o zdrowie, no to będziesz musiał <clears throat> zainwestować w siebie, w swoje zdrowie, ale będziesz miał w tym pomoc. Jeśli chodzi o pracę, to niektórzy z Was mogą właśnie w tym tygodniu stracić pracę, może coś się zakończyć, ale to wszystko będzie bardzo krótko trwało, nie martw się, dlatego że bardzo szybko wrócisz do pracy, jeśli będziesz jej potrzebował i chciał. I kartą tygodnia jest wieża. No mogą Wam się jakieś sprawy pokomplikować, coś się może zakończyć, no może coś pójść w niedobrym kierunku, więc mój kochany wodniku, uważaj na swoje sprawy, bo nie jest to do końca dobry czas dla Was. Więc mój kochany wodniku, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście łapka do góry. Teraz będę czytała horoskop dla bliźniąt, bliźnięta. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to spełnią się Twoje jakieś nierealne marzenia, jakieś plany zrealizujesz i na pewno osoby, które myślą o legalizacji związków, więc będą takie plany i to się w perspektywie spełni. Na pewno Czekają Was szczęśliwe chwile. Widzę, że też wspólne jakieś wyjazdy we dwoje. Jeśli chodzi o zdrowie, tu może zdrowie płatać figle, mogą pojawić się jakieś problemy i będziesz musiał zawalczyć i właśnie pokonać, po prostu postarać się o swoje zdrowie, też zainwestować w siebie. Jeśli chodzi o pracę i finanse, tu będzie bardzo stabilny tydzień i taki umiarkowany, jeśli chodzi o pracę i pieniądze. A kartą tygodnia jest As buław, więc dostaniesz jakąś dobrą wiadomość, przed Wami jakiś dobry, pozytywny początek. Więc mój kochany bliźniaku, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście łapka w górę. I teraz czytamy horoskop dla wagi. Waga. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. No jeśli chodzi o uczucia i o związki, to w związkach, w których po prostu działo się źle, na pewno wiele z Was zakończą jakieś swoje relacje, jakieś związki. I w stabilnych związkach też mogą być przejścia. No nie będzie to zbyt dobry tydzień, jeśli chodzi o uczucia. Jeśli chodzi o zdrowie, no to też mogą być jakieś takie zmiany, możesz się o czymś dowiedzieć, ale nie obawiaj się, bo to, co będzie, to będzie bardzo pozytywne. W tym tygodniu właśnie panie spod tego znaku mogą się dowiedzieć, że w perspektywie pojawi się dziecko, będzie zwiastun ciąży. Jeśli chodzi o pracę, to na pewno z Was wiele będzie się zastanawiało nad zmianą pracy, nad wyjazdem, nad jakąś emigracją, a w stałych pracach dosyć stabilnie i pozytywnie. I kartą tygodnia jest kostucha, taka przemiana, transformacja, więc to, co złe, to się wszystko skończy i po prostu wejdziecie w nowy taki etap w życiu. Więc moja kochana wago, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście łapka w górę. Żywioł ognia. Baran.
Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to nawet w związkach będziecie się czuć bardzo samotnie. To nie jest też dobry moment na wchodzenie w jakiś związek, w jakąś relację. Będzie to raczej taki bardzo spokojny tydzień. Być może będzie to spowodowane, że będziecie niedomagać. Możecie się dowiedzieć o jakichś złych wieściach. Na pewno będziecie mieli w tym tygodniu jakieś problemy zdrowotne, ale te problemy pokonacie. W pracy będziecie mieli pomoc, wsparcie jakiegoś przyjaciela, sympatycznego, uroczego człowieka. I kartą tygodnia jest walet pucharów, więc na pewno może ktoś przyjechać, może Was ktoś zaskoczyć. Będzie to jakaś bliska osoba i też możecie gdzieś po prostu wybierać się w podróż. Więc mój kochany baranku, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście łapka w górę i będziemy teraz czytać horoskop dla lwa. Lew. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to też nie jest za dobry okres dla lwa. Wiele, wiele par może zakończyć właśnie związek. Nawet mogą być właśnie rozwody, może być po prostu takie postanowienie, plany, no coś się Wam zawali, coś, będą związki Wasze takie w niepewnościach, będziecie mieli problemy. Być może jest to wpływ księżyca na tą sytuację, jaka będzie się działa w uczuciach u lwa. Jeśli chodzi o zdrowie, tu nie będziecie się musieli martwić o zdrowie, ale też nie róbcie jakichś głupich po prostu ruchów, nie róbcie coś głupiego, czego byście się mogli później wstydzić. W pracy dosyć stabilnie, ale też uważajcie na ocenę ludzi, więc nie narażajcie się, żeby was po prostu źle nie oceniali. I kartą tygodnia jest Królowa Pucharów. No będzie za czymś tęsknił, za miłością, za uczuciem. No i też możesz liczyć na wsparcie osoby spod znaku raka.
Więc mój kochany lwie, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście łapka w górę, ale ten tydzień to nie będzie łatwym tygodniem dla lwa. Teraz czytamy horoskop dla szczelca. Szczelec. Uczucia, praca, uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to nie jest to za dobry tydzień. Też niektórzy mogą się rozstać, mogą zakończyć jakiś etap w swoim życiu, jakieś po prostu relacje. Jeśli chodzi o zdrowie, tu nie widzę żadnych problemów, będzie przemiana, stabilizacja, będziesz się dobrze czuł, będziesz ożywiony. Jeśli chodzi o pracę, to w tym tygodniu musisz coś pożegnać właśnie dla własnego dobra, żeby po prostu zrealizować się i zrobić w życiu to, co chcesz. A kartą tygodnia jest trójka pucharów. No to czeka cię towarzystwo, przemiłe spotkania, no i będziesz bardzo taki uszczęśliwiony. Więc mój kochany szczelcu, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście proszę łapkę w górę. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to możecie mieć właśnie przejścia. W związkach jakieś drobne problemy, jakieś takie sytuacje niewyjaśnione, niedogadane, ale w waszych związkach wszystko się poukłada do 2 miesięcy i wszystko się ułoży. Także nie martw się tymi przejściami, no też będziecie podejmować jakieś decyzje i jakie by nie były te decyzje, one będą korzystne dla miłości, dla uczuć waszych. Jeśli chodzi o zdrowie, to tu też wszystko będzie dobrze. Co niektóre właśnie panie spod tego znaku mogą dowiedzieć się że są w ciąży, o przyszłym, w krótkim czasie, że w ich życiu właśnie może pojawić się dziecko. Jeśli chodzi o pracę, to wiele z Was powróci do tego, co lubicie, powrócicie do Waszych obowiązków, do pracy. No i też w pracy możecie właśnie spotkać osobę, którą bardzo dawno nie widzieliście. No będą jakieś bardzo sympatyczne i miłe powroty do pracy. A kartą tygodnia jest słońce. No to będziesz żył dla rodziny, dla jakichś spraw swoich też zawodowych, na pewno wiele z Was, raków, w tym tygodniu może awansować. Może doczekać się czegoś naprawdę bardzo szczególnego, wyjątkowego, co długi czas pracowaliście na to i na pewno na to, co w Waszym życiu Was spotka, na pewno zasłużyliście. Jest to bardzo sympatyczny okres dla raka, więc mój kochany raku, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście łapka w górę. Teraz będziemy czytać horoskop dla Skorpiona. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz walczył z uczuciami, będziesz podejmował decyzje i będziesz chciał gdzieś wyjechać, będziesz coś chciał zaplanować w związku z właśnie z uczuciem, z miłością, z partnerem, z partnerką. Też możecie mieć jakieś przejścia, możecie tęsknić jedno za drugim. Jeśli chodzi o zdrowie, to dla osób, którzy mieli jakieś problemy zdrowotne, pojawią się nowe możliwości, które pomogą pokonać wszystkie wasze dolegliwości. I tak się stanie. Jeśli chodzi o pracę i finanse, to dobry tydzień, dobry start, powrót pieniędzy, no i taka satysfakcja finansowa. A kartą tygodnia jest dwójka pucharów. No to widzę, że w waszym życiu pojawi się partnerka, stały związek, szczęście i takie spełnienie marzeń. Jest to bardzo dobry tydzień, jeśli chodzi o Skorpiona. Więc mój kochany Skorpionie, jeśli horoskop się podobał, to oczywiście proszę łapkę w górę i czytamy horoskop dla ryby. Ryby. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz żyć na takich stratach. Wiele z Was może zakończyć swój związek. Będziecie się czuli tacy oszukani, tacy niespełnieni. Uważaj właśnie na te przejścia. Nie będą one do końca dobre i pozytywne dla Ciebie. Będziesz musiał zacząć coś od początku. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno będziesz się zastanawiał, bo coś będziesz nie domagał i widzę, że na pewno udasz się z tym problemem do lekarza i na pewno ten problem będzie rozwiązany, na pewno będzie bardzo duża pomoc i w perspektywie pokonać swoje problemy zdrowotne.
Jeśli chodzi o pracę, no to widzę, że dużo pracy, taki natłok pracy, będziesz aż zmęczony, nie będziesz miał po prostu siły i chęci do pracy, dlatego że będzie jej aż tak właśnie dużo. I kartą tygodnia jest czwórka monet. No to widzę pieniądze, ale też widzę pieniądze, które będziesz musiał oszczędzić, będziesz musiał przemyśleć, żeby po prostu wszystkich pieniędzy nie stracić, że no musisz też myśleć o dniu jutrzejszym, a nie tylko o dzisiejszym. Więc mój kochany, moja kochana rybko, jeśli horoskop się podobał, to łapkę w górę. Moi kochani, cóż, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu. Żegnam się z Wami już dzisiaj serdecznie. Dziękuję za wysłuchanie mojego horoskopu i zapraszam Was w następnym tygodniu już wkrótce.